W dzisiejszym filmie chciałbym Ci dać pięć najlepszych nawyków, dzięki którym zgubisz zbędne kilogramy raz a dobrze. Będzie to bardzo ważne z tego powodu, że większość osób zalicza efekt jojo, a jak właśnie wyrobisz sobie te nawyki, to to utrzymanie później dla Ciebie wagi będzie łatwe z tego powodu, że nawyki będą Twoją drugą naturą i tak jak rano wstajesz, nie musisz się zmuszać do tego, żeby myć zęby, tak samo będzie z nawykami i suma tych nawyków będzie powodowała, że utrzymanie wagi będzie dla Ciebie łatwe. Ja nazywam się Michał, ja schudłem ponad czterdzieści kilogramów i aktualnie zajmuję się tym, że pomagam innym zrobić dokładnie to samo. Polecam zasubskrybować ten kanał, regularnie dodaję tutaj filmy, dzięki którym będziesz wiedział, jak schudnąć i przejść transformację sylwetki. Numer jeden, najlepszym nawykiem to będzie zwiększenie jedzenia chudego białka w ciągu dnia. Jest to bardzo ważne z tego powodu, że jak my jesteśmy na diecie i my mamy problem z tym, że ciągle podjadamy i ciągle chce nam się jeść, zwiększenie ilości białka w ciągu dnia spowoduje, że po prostu będziesz dużo bardziej najedzony. Białko to jest właśnie taki makroskładnik, który powoduje, że jak sobie wprowadzimy do diety, to z automatu jesteśmy bardziej nasyceni. Z tego powodu, że nasz organizm zużywa największą ilość kalorii na to, żeby przetrawić ten makroskładnik, co powoduje, że w ciągu dnia czujemy cały czas uczucie nasycenia. Polecam tutaj jeść tak około jeden i pół grama do dwóch gramów białka na każdy kilogram masy ciała, czyli tak uśredniając u każdej osoby takie sto trzydzieści do stu osiemdziesięciu gramów białka dziennie. Sam fakt, że zaczniesz jeść większą ilość białka, będzie powodował, że z automatu będziesz jadł mniej. Numer dwa jest to zwiększenie jedzenia warzyw w ciągu dnia i tutaj będzie bardzo podobny efekt, jeśli chodzi o chude białko, to znaczy, że dzięki temu właśnie, dzięki tej rzeczy będziesz po prostu mniej podjadał w ciągu dnia, z tego powodu, że właśnie warzywa mają błonnik, błonnik pęcznieje w naszym żołądku, dzięki czemu mamy cały czas uczucie, że jesteśmy najedzeni, dlatego po prostu z tego powodu też właśnie polecam jeść dużą ilość warzyw w ciągu dnia. Warzywa też są jedzeniem z kategorii low calorie dense foods, to znaczy, że one mają dużą objętość, a mają bardzo małą ilość kalorii, dzięki czemu jemy dosyć dużo, a tak naprawdę przejadamy bardzo małą ilość kalorii, z tego po prostu polecam wprowadzić je sobie do diety. Numer trzy, kolejna rzecz, która właśnie tutaj pomoże Ci z zmniejszeniem apetytu i ze zmniejszeniem podjadania, będzie to po prostu zwiększenie ilości picia wody. Polecam tutaj pić właśnie trzy cztery litry wody i będzie to bardzo ważne z tego powodu, że wiadomo, im większa ilość wody w naszym żołądku, tym będziemy dużo bardziej najedzeni, przez co będziemy mniej podjadali. Polecam też tutaj właśnie pić szklankę wody przed posiłkiem i po posiłku, dzięki czemu też będziemy podczas tego posiłku jedli dużo mniejszą ilość. Polecam, gdy rano wstajesz, to wypić od razu szklankę albo nawet dwie szklanki wody od razu po przebudzeniu. To spowoduje, że uczucie głodu Ci zmaleje, plus też nawodnimy się po całej nocy, dlatego też to będzie ważne, żebyś po prostu miał więcej energii i dużo lepsze samopoczucie. No i z wodą jest też tak, że często nasz organizm wysyła nam sygnały, że jesteśmy głodni, a to jest po prostu uczucie pragnienia i Organizm wysyła nam takie sygnały właśnie w taki sposób, dlatego często jest tak, że wydaje nam się, że chcemy coś zjeść, a po prostu wystarczy, żebyśmy się nawodnili i od razu ten problem by nam się zmniejszył, przez co też po prostu byśmy dużo mniej podjadali w ciągu dnia. Dlatego po prostu polecam. No i też wiadomo, jest to bardzo łatwe do zrobienia. Wypicie zbyt dużej ilości wody jeszcze nikogo nie zabiło, dlatego tutaj nie widzę problemu. Wystarczy wziąć szklankę i, i po prostu pić więcej. Jest to jedna z najłatwiejszych rzeczy, którą możesz zrobić, gdy się odchudzasz. Numer cztery będzie to trening siłowy. Moim zdaniem jest to bardzo ważne z tego powodu, że trening przyspieszy Ci metabolizm, będziesz po prostu naturalnie spalał dużo większą ilość kalorii, przez to, że będziesz miał większą masę mięśniową. Trening siłowy jest też ważny z tego powodu, że my, gdy gubimy kilogramy, to tak naprawdę zależy nam na tym, żeby gubić zbędną tkankę tłuszczową i właśnie trening będzie powodował, że podczas tego odchudzania będziemy właśnie gubili tkankę tłuszczową. Z tego powodu, że gdy jesteśmy na diecie dłuższy okres czasu, to może być tak, że nasz organizm po jakimś czasie zacznie spalać masę mięśniową i żeby właśnie temu zapobiec, to tak naprawdę właśnie polecam tutaj robić trening siłowy, a nawet jak jesteś właśnie początkujący, to nawet bym powiedział, że tą masę mięśniową w ogóle możesz sobie rozwinąć, także tutaj będzie dodatkowy plus. I właśnie trening będzie powodował, że Twoje ciało ogólnie będzie się fajnie kształtowało, będzie dużo lepiej wyglądało, Twoja skóra zacznie być jędrna, także ogólnie pod tym kątem też na pewno będzie duży plus. Poza tym jeszcze tutaj są inne aspekty treningu siłowego, na przykład dużo lepsze samopoczucie, no i też dużo więcej energii w ciągu dnia. Chodzi o to też, żeby właśnie wzmacniać swoje ciało, że na przykład gdy gdzieś, gdy wstajesz, gdy na przykład musisz się po coś schylić, gdy musisz coś podnieść, no to po prostu też później będą inne benefity treningu siłowego, że po prostu będziesz miał mocne ciało, sprawne ciało i będziesz miał dużo więcej energii w ciągu dnia. I ostatnim takim nawykiem, moim zdaniem bardzo prostym, jednym z najłatwiejszych do zrobienia, jest zwiększenie ilości kroków, jakie robisz w ciągu dnia. Polecam po prostu robić tutaj dziesięć tysięcy kroków z tego powodu, że właśnie według badań najlepszą rzeczą, żeby właśnie przyspieszyć metabolizm, czyli to, ile spalamy w ciągu dnia, to jest właśnie aktywność spontaniczna i właśnie nabijanie kroków jest jedną z takich najlepszych rzeczy i też najłatwiejszych rzeczy, jakie możemy tutaj zrobić, bo po pierwsze bardzo łatwo można to wpleść w ciągu dnia. Gdybyśmy na przykład to porównali do takiego standardowego treningu cardio, na przykład bieganie, to musiałbyś sobie poświęcić jakąś godzinę na to, żeby się przygotować, na to, żeby w ogóle zrobić ten trening. Musiałbyś legitnie mieć bitą godzinę wyjętą z życia, a na przykład gdy porównamy to do kroków, no to tak naprawdę kroki możesz sobie zrobić rano, gdy idziesz do pracy, to możesz już sobie zrobić spacer. Gdy idziesz na przykład po południu do, na zakupy, no to też możesz na przykład przejść się. Możesz na przykład wybrać dłuższą trasę. Gdy musisz gdzieś coś załatwić, no to też możesz zaparkować dalej samochód i możesz przejść się na nogach. Dlatego tutaj z krokami jest taka fajna rzecz, że tak naprawdę możesz sobie to rozbić na takie małe w ciągu dnia. Też gwarantuję Ci, że polecam tutaj mierzyć w ogóle to, ile kroków robisz dziennie. Też może się okazać, że tak naprawdę już w ogóle naturalnie robisz pięć tysięcy kroków dziennie, dlatego zrobienie tych dodatkowych pięciu tysięcy kroków to tak naprawdę będzie czasami kwestia dodatkowego spaceru półgodzinnego dziennie i już bum, sprawa załatwiona. A polecam, ponieważ właśnie można to sobie fajnie tutaj zwiększyć spalanie w ciągu dnia. Są też właśnie też inne aspekty pozytywne, na przykład to, że poprawia to bardzo samopoczucie, dotleniamy naszą głowę. Żyjemy w takich czasach, że duża ilość osób po prostu ma pracę zdalną, siedzimy w domu, dlatego też taki spacer też na pewno będzie dobry dla, dla zdrowia.
Plus też sam na przykład zauważyłem, że mi osobiście kroki działają fajnie pod tym kątem, że na pewno też obniżają mi po prostu uczucie głodu w ciągu dnia, dlatego też pod tym kątem po prostu polecam. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat diety elastycznej, jak możesz schudnąć bez spędzania godzin czasu w kuchni i na zakupach, zobacz do mojego opisu, jest tam link do bezpłatnego szkolenia, gdzie dokładnie przedstawiam cały system, dzięki czemu będziesz mógł zastosować dokładnie to samo u siebie już dziś, lub jeśli będziesz chciał skorzystać na przykład z mojej pomocy, to jest tam też link, gdzie będziesz mógł aplikować do współpracy ze mną. Na takiej konsultacji właśnie dokładnie omówimy Twoją sytuację, a ja ze swojej strony przedstawię, jak wygląda współpraca ze mną. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki, że oglądałeś i pozdrawiam.